Witam, ja jestem Ksawaku, a to, znaczy, <laughs> dobrze będę mówił, ja jestem Ksawaku, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta, na Bedwarsach. Ym, dzisiejszy będzie z nowej serii, bo właśnie będzie nowa seria. Dowiecie się jaka. Ale dobra, zaczynamy. Jest czternasta jeden, no to będzie trwać do może czternastej piętnaście. Dobrze. Ym, chyba mam włączony mikrofon. A nie. Ym, dobrze. Ze mną jest... No, jeszcze widz jakiś. Ten sam widz. No. Dobrze. Dam złoto ci. Czekaj. Proszę. Dobrze. Ja cię ktoś tu przeklina. <laughs> E, a dobra, ja na łóżko. No. No co jest? Gówno pieprzone. Dobrze. Mhm. Tu jeszcze. Dobrze. Dobrze, jakby co, ja mam taką stronę, że może dam linka do was, bo polecam ją. Na, nazywa się Bananki. I na tych banankach yy, się zrobiła bananki, na przykład w grach się robi takie zadania, na przykład tylko, znaczy no, w ogóle w aplikacjach, że po prostu instalujesz aplikację, uży, po prostu jej troszkę używasz i potem dostajesz bananki. Możesz nawet tutaj kupić za na przykład pięćset bananków jeden klucz premium do Steama. Ja zdobyłem i fajna gierka mi się trafiła, w której oszczędziłem trzydzieści sześć złotych. To dosyć sporo, bo by fajnie by był Cyberpunk albo coś innego. Ja teraz zbieram na pięćset bananków, znaczy muszę zebrać pięćset bananków, bo robię yy, no po prostu jak to kupić?
Po prostu na grę. O, a tu jest typ. Fajfus. Czy Bity do mnie pisze? Ty nie napisał. Dobrze, ile jest pięć. No dopiero trzy minuty. Znaczy cztery, no co ja gadam, jak ja słaby z matmą, jak widać. Dobrze. To byłam. Pamiętacie pioseneczkę I am Bad Boy? Wiecie, że będzie w tym grudniu kolejna nuta? A że już no, w tym miesiącu, grudzień. Jeszcze myślę, ja, i gram, po prostu klikam sobie klawisze, próbuję coś stworzyć, jakąś nutę, znaczy jak, jakiś rytm. Taki dobry, żeby było jeszcze lepszy od tego I am Bad Boy. A ja nie wiem, czy będzie po angielsku, czy po polsku, bo wy nie, chyba nie znacie angielskiego, jak widać. Ja mówię głośno. Jest naprawdę na maksa ściszone. Keyboard. A tu wy nie wiecie, co gadam. Może tłumacza wreszcie. Ale dobrze, to nie zrobię. Ale dałem tekst, to powinniście wiedzieć, co gadam. Jak tekst dałem w opisie. A dobra, w tej nowej nucie najpewniej też dam w opisie, jakbyście znowu nie rozumieli. Specjalnie dałem cudzysłów. A to ping teraz jest. No ale dobrze, dam w opisie link do bananki. E, dobra. Czekaj. Nie stać. Um, nie stać. Hmm, mam, mam. Pieprzony! Ja mu zaraz dam w pin... Znaczy, nie będę. Po prostu dam mu w mordę. Jak jeszcze raz tu przyjdzie. Co uda to nie.
A, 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 a. Nie stać! No dobra. Szybciej, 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 szybciej. Szybciej, szybciej. Chyba mi stać. A nie, chyba dziewięć potrzebuję. A nie, siedem. Dobrze. Żeby wytrzymać lepiej, to mogę zrobić tarczę. Żeby się bronić jakoś. A dobra. No dałam w opisie te bananki. Polecam. To jest do ulepszania. O tu. Gdzie? O cholera. Chyba tego cwela nie ma. Pie... Kurde! A! Ty fajfusie. Utknie tu. Oj, ty... Nie no, cholera, zabiję. Jeszcze mi zniszczył łóżko. No nie, zostałem wyeliminowany. Ja, ja, nie.
Może uspokój się z tym. Uspokój. Dobrze. A Blaszka jeszcze żyje? Żyje! Super! Broni się przed tym cfelem. Dobrze, Blaszka. Flaszka. Flaszko! Flaszko! Flaszko, dobrze robisz. Blaszka, flaszka, dobry nick. Nie wiem, jak masz na pewno. No nie. Dałeś się radę z tym cfelem, no dobrze, no. Minął dziesięć minut. No to jeszcze jest pięć, siedem minut. No to będzie może dłużej. Ale dobra. Smutno, spadam sam. Flaszko, dobrze grasz. Oj. Jak widzisz mnie? O ja. Idziemy. Nie, nie zdążę. Proszę. Uważaj, flaszko! Ty, proszę, no. No dobrze. Dobra, to na. Chodź. Tu szmaragdy są, no wiesz. Dobrze. Dobrze. Czekajcie. Oto te bananki polecam wam. Polecam. Już mam sto sześćdziesiąt sześć, niedługo będziemy stać na kolejny klucz Steam, ale będę na pięćset, żeby zebrać klucz na Steam, dać jakąś grę fajną na Steam. To będzie las fajne. Dobrze, pokazamy kompas. Pip, blasz, flaszka. Dobrze, no. Ty, czemu ja mu gra to? No, znaczy dobrze gra, no.
Uważaj! Tu jest różowa pantera. Uważaj, różowa pantera ci spami. Nie. Nie trafi. To trafiło. To nice. Ja cię. Musi to wygrać. Musi. O, cholipa. A, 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 a. Ja cię, aż mnie wypchnęło. Wygrasz to flaszka. Co? O, jesteś. O. X D. Korwicjusz! Co X D? No ja ci nie wiesz, o co chodzi. Mm. On nie chce teraz złota. Jak nie, to nie. Dobrze. Odcineczek trwa już piętnaście minut trwa. Niedługo koniec odcineczka. No, niedługo będę kończył.
Dobrze, potem meczek kończę. E, jest. Znaczy, czemu on tak? Dobrze. Ja cię... Jak to tego nie robię? Jakie mam stronę? Większe. Dobrze. O! Jak chodzi? Tak samo, no. O nie. Nie. Hua! Zabiję go, kiedy zabiję? Kiedy zabiję? Gdzie? Jestem Korwiniusz. Zabiłeś? Nice. Jak tak, to nice. Pieprz. Chuj. Może przez to, że wkurzony pójdą na... na mnie. To, to. siedemnaście minut trwa. Potem mecz kończę. A ja cię. Co za dzień. Hmm. Śnieg pada teraz u mnie. Ale się roztapia. Bo na minusie nie ma. Takie życie. Taka jest Polska. Pójdźmy do, pójdźmy na, do Tatr. Do Zakopanego. Pieprzony. Gdzie jest? Fajfus. Idę. Szybciej. Nie ma nic.
Czekaj, ja. Uuu, dziewiętnaście minut. Tak zniszczył łóżko. Dobrze, to będzie koniec odcineczka. Jak zawsze dajcie łapkę w górę, a najważniejsze subik. Chcę tu stu zdobić. W końcu. Proszę. No dobrze, ja się żegnam.